Dzień dobry, cześć. Lekcja 42. Triage. Przyznam, że nie wiedziałam, co to słowo oznacza, ale kiedyś, jak byłam na sorze, to tam pani mnie przekierowała właśnie, że na triage, na triage. Ja mówię, nie wiem, o co chodzi, <laughs> ale dobra, idę. Generalnie nazwa wzięła się z języka francuskiego trier, czyli wybierać, sortować. I dotyczyło to rannych, poszkodowanych, a we Francji od czasów właśnie wojny sanitariusze, pielęgniarze, lekarze, no po prostu, żeby przyjrzeć się i zdecydować, kto wymaga najszybszej, najpilniejszej interwencji. Kogo życiu zagraża dane obrażenie, rana i tak dalej. Jak tutaj to się ma <laughs> w odniesieniu do życia, do takiego życia w sensie podejmowania po prostu wyzwań, działań i bycia, niekoniecznie w odniesieniu do sytuacji jakichś takich wypadkowych. I tutaj też właśnie autorka podpowiada, jak, bo ona sama była w ochotniczej, w sensie była ratownikiem medycznym, startowała też właśnie w różnych jakichś tam zawodach. Chodziło o to, która z tych ekip też wygra te zawody, która jak najbardziej trafnie, sprawnie określi i udzieli pierwszej pomocy. Natomiast też opowiada o tym, jak jej ta strategia, te kryteria pomogły też w życiu. I nie tylko właśnie jeśli chodzi o wybieranie ofiar wypadków. Przyznam, że już jakiś czas temu musiałam sobie zrobić właśnie też taką, ja to nazywam hierarchia jakiejś tam ważności, hierarchia potrzeb, czegoś, bo tak żyjemy w takim ciągłym jakimś takim pędzie, napięciu, ciągle ktoś coś chce, ciągle gdzieś wydatkujemy ten swój czas, uwagę, energię i tak dalej.
I tak to się wszystko jakoś tak rozmywa. Wiem, że długie lata miałam z tym duży problem, żeby właśnie wybierać. Zawsze też musiałam być dla wszystkich. I później nie wiedziałam, jak to wszystko pozbierać, bo każdemu przydałoby się, nie wiem, poświęcić uwagę, ktoś prosi o pomoc, ktoś coś chce. I ja tak cały czas gdzieś w tym wszystkim rozdawaniu siebie zapominałam o tym, żeby wybierać te ważne rzeczy, ważnych ludzi. I od jakiegoś czasu właśnie robię sobie takie to przeszeregowanie. Myślałam, że już mi tak całkiem dobrze idzie, a tu się okazuje, że jednak jeszcze nie. I teraz w momencie konfrontacji, czyli w tej chorobie, w tym, że sprawa dotyczy już nie tylko mojego zdrowia, ale tak naprawdę mojego życia, to ja muszę wielu rzeczom, wielu ludziom powiedzieć nie. Gdzie kiedyś wydawało mi się, że ja muszę być na tak. I jak to teraz ma się to odniesienie i ta moja jakby taka hierarchia wartości. Autorka sobie zrobiła coś takiego, taką listę właśnie rzeczy, które są pierwsze, czyli ona tam ma pierwsze relacje z Bogiem, relacje ze sobą, czyli jej życie, zdrowie, potem z najbliższymi, czyli najbliższą rodziną, czyli gdzie to jest mąż, dzieci, partner i tak dalej. Dalej potem będzie dalsza tam rodzina i później przyjaciele, dalej gdzieś tam znajomi i tak dalej, i tak dalej. I pierwsze są te rzeczy. Czy ja muszę zrobić te rzeczy, być dla tych rzeczy, wybierać te rzeczy z tej górnej listy, a dopiero potem całą resztę. Jeżeli na tą całą resztę nie starczy, no to trudno, ale jakby starczyło na tą całą resztę, a nie starczy mi dla tych najważniejszych, no to potem się wszystko sypie. No i też tak właśnie sobie zobaczyłam. Zobaczyłam sobie siebie w tych relacjach, gdzie po prostu tak tym wszystkim żonglowałam, gdzie takie to wszystko rozpadało i jakie ja miałam te kryteria. Bo jeżeli, nie wiem, ja sobie kogoś ustawiłam gdzieś wyżej, tutaj, gdzieś na tej powiedzmy linii, tak?
I ja wtedy byłam, ja mój czas, energię, pieniądze, wszystko gdzieś tam, prawda, lokowałam w to. A u kogoś ja gdzieś byłam tu, tak? Czyli ja nie byłam ważna dla tej osoby, której ja, powiedzmy, to wszystko dawałam, więc była duża równowaga, nierównowaga. Jeżeli ja poświęcałam ten czas tutaj, no to brakowało mi go gdzieś znowu wyżej, czyli tutaj, czyli moje zdrowie, moje zasoby, to, co mnie dotyczy. I bynajmniej znowu nie chodzi tutaj o egoizm, tylko o zdroworozsądkowe podejście do siebie. Bo jeżeli znowu ja daję więcej niż dostaję, no to jestem w braku i spadam, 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 aż jestem tutaj i wtedy już co? Co ja mogę dać? No nie mogę nic dać, tak? Jeżeli nic nie mam, jeżeli teraz nie mam siły, nie mam zdrowia, to czy jestem dla kogoś, nie wiem, wsparciem, oparciem, czy mogę? No nie. Sama się po prostu tak wyładowałam, nie mając tego wewnętrznego takiego kompasu, tego nastawienia na ten taki tak zwany właśnie triaż, czyli to wybieranie, te kategorie, te kryteria ważności. Jeżeli też ktoś ma gdzieś z tym problem, to naprawdę warto sobie przysiąść i porządnie zrobić taki rachunek sumienia dla siebie samego, żeby gdzieś nie zlądować, jak to się mówi, z ręką w nocniku i wtedy się dowiedzieć, kurde. No ja przyznam, że trudno teraz, no jest jak jest, ale bardzo żałuję niektórych swoich decyzji, swoich zachowań i mam teraz też dużo jakiejś tam złości, żalu do pewnych osób, ale z drugiej strony ja sama sobie na to pozwalałam i sama sobie na to zapracowałam, dlatego że właśnie nie umiałam wybierać, czy to jest dla mnie ważne, dobre. Więc w tym momencie, jeżeli na samym szczycie muszę sobie postawić swoje życie, swoje zdrowie i teraz wybierać, czy ta relacja, czy ta znajomość, czy ten czas poświęcony na to, czy to, czy tamto, czy siamto, czy owamto, czy to mi służy, czy ja potem się czuję lepiej, czy mnie to w jakiś sposób wspiera, czy mi to w jakiś sposób pomaga, czy to mnie jakoś doładowywuje, czy to jest dla mnie wartością, cokolwiek. Bo jeżeli w tym momencie ja mam coś dać, a nic nie zyskać, to nie mogę sobie na to pozwolić w tym momencie, w którym jestem.
Bo jeżeli to jest jeszcze wymiana, to jest okej. Ale jeżeli ja mam dostać mniej, czy siebie w jakiś sposób rozmienić na drobne, to ja nie mogę sobie na to pozwolić, bo kto mnie będzie zbierał? <laughs> Kto mnie będzie zbierał? Kiedy ja po prostu nie będę w stanie o siebie zatroszczyć się i zadbać, i się sobą zaopiekować i nie będę miała po prostu na to siły. Więc tak mocno, mocno się teraz zmieniły moje kryteria. I chyba sama sobie po prostu <laughs> daję takie przyzwolenie, no bo tak, Anka, no masz raka, no to co? Musisz odmawiać. Nie? Twoje zdrowie, twoje życie jest teraz najważniejsze. Żałuję tylko, że nigdy wcześniej nie było. <clears throat> I przyznam, że czasem bywa to trudne. Wiem, że dla kogoś to może być w ogóle niezrozumiałe, jak to tak jest możliwe. No przecież jak można siebie nie wybierać? A dla innych może być, no jak, no ale i tak trzeba jeszcze być dla innych. Więc tutaj taka mocna też gdzieś jakaś taka samodyscyplina i tam przeklikanie w mojej głowie, że wybieranie, wybieranie, czyli mam ten swój system, tą hierarchię, co jest na samej górze, co jest tutaj, co jest tutaj i co jest dalej. Jak starczy siły, czasu, energii, przestrzeni, materii, czegokolwiek tu, to jest ok. Ale jak nie starczy, no to się zatrzymuję tu. A jak nawet nie starczy tu, to ja muszę być skupiona tutaj. Dopiero jak się doładuję, dopiero jak się wzmocnię, dopiero jak się zbuduję, to wtedy mogę coś z siebie dać. I no może tego też nas powinni kiedyś gdzieś uczyć na samym początku, jak to jest, bo to tak trochę jak z tą baterią w telefonie. <clears throat> Już kiedyś chyba o tym mówiłam, właśnie to wyczerpywanie się, wyczerpywanie, aż w którym momencie masz zero. I co? Każdy sobie idzie, a ty zostajesz z tym zero. <laughs> I nie masz jak skorzystać z telefonu, nie masz jak zadzwonić. Więc tak, to jest dla dobra systemu, dla dobra też innych, zachowanie właśnie tej równowagi, ustalenie sobie, Też granic. To jest też takie bardzo znamienne dla osób, które nie mają granic, nie mają swoich granic. I często właśnie to jest tak, że no, nie chcą odmówić i tak temu coś obiecają, temu coś obiecają, tamtemu coś obiecają i tak naprawdę potem chcą się rozdwoić, roztroić i potem wszyscy są wkurzeni, bo ani temu nie dotrzymują słowa, ani temu nie dotrzymują słowa, albo przyjdą tu i są na 5 minut, za chwilę muszą gdzieś biec, albo obiecają i jakoś się po prostu im to rozjeżdża. Więc no tak, no nie da się wszystkiego. Trzeba gdzieś zachować w ten balans. Ja mówię tak też w sumie, mówiąc tak ogólnie, mówię do siebie, że ja muszę po prostu bardzo mocno zachowywać ten balans i tą równowagę, bardzo siebie pilnować w tym, bardzo siebie też słuchać, bo moje ciało, moja gdzieś jakaś taka intuicja, moje coś takiego wewnętrznego mi mówi, czy to na ten moment, Anka, czy to Ci służy, czy to Ci pomaga, czy to jest dla Ciebie istotne, czy to jest ważne, czy to jest wspierające, czy Ty masz na to przestrzeń, siłę, energię, zasoby, czy Ty masz na to zasoby. Cokolwiek by to nie było, czy to będzie związane z pracą, czy to będzie związane z relacją, czy to będzie z czymkolwiek. Czy Ty masz na to przestrzeń? Kiedyś bym się pewnie tak nie zastanawiała, natomiast teraz po prostu <laughs> muszę. Teraz po prostu muszę, żeby z tego wyjść, żeby zmienić swoje oprogramowanie, żeby iść w kierunku właśnie zdrowia. Tego zdrowia i fizycznego, i psychicznego, bo generalnie ja to czuję każdą komórką swojego ciała, że jedynie zmiana tych moich ustawień fabrycznych, postępowanie w inny sposób spowoduje to, że mój system, bo to chodzi o to, że jak ja się będę czuła, jakie emocje we mnie będą buzować, co tam się będzie pojawiać. Więc im więcej jest tego spokoju, tego opanowania, tego balansu, tych pozytywnych, dobrych, budujących, wspierających rzeczy, tym łatwiej mój organizm sobie też radzi. A jeżeli zaczynam znowu wrzucać do systemu i się tym wszystkim gdzieś tam przykrywać, to tym więcej jest tego znowu jakiegoś lęku, jakiejś irytacji, poddenerwowania.
I czuję, że po prostu też i moja odporność, prawda, od razu też spada. Więc tak, no, potrzebuję wybierać. Potrzebuję wybierać, potrzebuję bardzo ostrożnie wybierać, dobierać. I to, co robię w jakiś sposób, tak, żeby mi po prostu służyło. No i trudno. Teraz no, nie mam przestrzeni na nic innego oprócz siebie. Po to, żeby się doładować, żeby się wyleczyć, żeby być wtedy dla... To tak jak ktoś jest już bardzo, bardzo chory, leży w łóżku, tak? No, czy ta osoba jest w stanie coś zrobić dla innych? Nie. I czy my musimy się doprowadzać do takiego aż stanu, żeby w końcu o siebie zadbać, zatroszczyć się, postawić granice i zrobić odpowiednią hierarchię ważności. Więc to tyle. Na razie kończę i do następnego razu, jeśli ktoś ma ochotę. To zapraszam. Za wysłuchanie dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Pa!